Połóż się wygodnie na macie i ugnij nogi w kolanach. Lewą nogę załóż na prawą, ręce na bok, głowa idzie w lewą stronę. I teraz prawa noga idzie w dół w stronę podłogi, tak żeby palec lewej nogi dotknął podłogi. I kiedy dotknie, zrób sobie siedem oddechów i wróć do pozycji wyjściowej. Czyli teraz prawa noga idzie na lewe kolano, a głowa obraca się w prawą stronę. I bardzo wolno noga kieruje się do podłogi, aż palec dotknie. I znowu siedem oddechów i powróć do pozycji wyjściowej. Zauważ teraz, jaki jest Twój oddech, co się zmieniło. Przybliż kolana do klatki piersiowej i poruszaj się na boki, tak żeby pomasować plecy, odcinek lędźwiowy. Możesz bujać się na boki albo spróbować zrobić takie koła. Sprawdź, z czym Ci jest wygodniej. Jeśli chcesz robić koła, to zataczaj je w jedną, a następnie w drugą stronę.
Połóż stopy na macie i zauważ, jaki jest teraz oddech. Gdzie on się zaczyna, gdzie się kończy, co się rusza, kiedy oddychasz. Daj sobie chwilkę czasu na macie i jak będziesz gotowy, gotowa, to pomalutku się podnieś.